Zapraszam Cię na wyjątkowe, praktyczne szkolenie z baniek ogniowych, terapii zatok i konchowania uszu. To intensywny dzień pracy z ciałem bez lania wody, bez pustych teorii. Od razu uczysz się konkretnych procedur, które możesz stosować u dzieci, dorosłych, w domu i w gabinecie. Zaczynamy od podstaw. Pracujemy z ogniem bezpiecznie, świadomie, z pełnym zrozumieniem mechanizmu działania baniek. Dowiesz się, kiedy, jak i po co stawiać bańki, jakie są przeciwwskazania, jak czytać wynaczynienia po zabiegu i co najważniejsze, jak dobrać technikę do konkretnego przypadku. Poćwiczymy też terapię zatok, manualną i bańkową. Pokażę Ci, jak ulżyć w bólu głowy, jak poprawić oddychanie i jak skutecznie pracować z napięciem oraz dyskomfortem w obrębie zatok. Do tego nauczysz się konchowania uszu, czyli techniki, która wycisza, reguluje ciśnienie i wspiera układ nerwowy. Ten kurs to nie tylko nauka, to doświadczenie, które zmienia sposób, w jaki patrzysz na zdrowie. Na koniec otrzymasz certyfikat M E N, ale dużo ważniejsze jest to, że wychodzisz stąd z konkretem, z systemem, który działa. Jeśli chcesz pomagać skutecznie, naturalnie i z głową, to widzimy się na sali. To będzie dobry dzień.